Projektanci kijów golfowych, szczególnie ironów czy wedge'y, stworzyli je w taki sposób, żeby w momencie uderzenia główka kija poruszała się do dołu, najpierw uderzając piłkę, potem w ziemię. Stąd, jeżeli kij położymy płasko na ziemi, to on jest pochylony do przodu, bo taka jest jego funkcja. Szanujmy producentów kijów golfowych, bo robią ogromnie ważną robotę. Po drugie, w połączeniu z innymi parametrami kąt ataku będzie wpływał na to, pod jakim kątem piłka startuje, czy płasko, czy pionowo do góry. Czy ma dużo, czy mało rotacji wstecznej, czyli czy kręci się mocno do tyłu, a to wszystko wpływa na dystans, na który będziemy uderzać. A po trzecie, co chyba jest najważniejsze, daje nam szansę trafić czysto piłkę. Jeżeli główka kija porusza się do dołu, czyli jeżeli to jest piłka, którą kij chce trafić, to po drodze nie ma niczego, co mogłoby ją zablokować i kij może trafić czysto w piłkę. Jeśli mielibyśmy trafić w piłkę z dodatnim kątem natarcia, to znaczy, że główka kija przed piłką musi być w tym najniższym punkcie, gdzie jest ziemia, więc jeżeli kij się już nie wbije w ziemię, to się od niej odbije i trafi w piłkę albo krawędzią, albo pozostawiając bardzo, bardzo mały margines miejsca, w którym może uderzyć.